Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem Wam o moich planach na dwa tysiące dwudziesty rok względem YouTube'a, Twitcha, jakichś gameplayów, gier, yy, i ogólnie co się będzie działo, a przynajmniej co się będzie działo i jakie są plany na początek roku, czyli pierwsze kilka miesięcy. Yy, także zapewne jak zauważyliście, kto mnie tam dłużej śledzi, to jakoś mniej więcej te ostatnie miesiące dwa tysiące dziewiętnastego roku, yy, czerwiec od wakacji, mniej więcej te okolice, mniej nagrywałem, mniej wrzucałem, mniej było streamów o wiele. Było to spowodowane głównie tym, że miałem tam poniekąd jakieś sprawy prywatne i po prostu nie miałem tej motywacji, chęci, nie chciało mi się, nie miałem energii, nie miałem potrzeby, żeby nagrywać, streamować i tak dalej. Więc dlatego był, była taka jakby posłucha, mało było wrzucanych filmów, mało było live streamów i tego typu rzeczy. Jak zauważyliście pewnie pod koniec grudnia, ogólnie w grudniu już się to rozwinęło, w miarę wróciło do normy, do normy i pojawiały się live'y, yy, i wrzucałem więcej na YouTube'a i tego typu rzeczy, więc to taki mały wstęp, takie małe wyjaśnienie, o co, o co tutaj z tym chodziło, bo często pisaliście, czemu nie ma filmów, kiedy będzie Dokkan, kiedy będą inne filmy i tak dalej, i tak dalej. Więc takie jest wyjaśnienie. Kolejna rzecz to, jak pewnie zauważyliście, na sam początek, e, chciałem powiedzieć, że jeżeli chodzi o Dokkana, to jest go mniej na kanale, jest go coraz mniej i w dwa tysiące dwudziestym będzie go, e, tak samo mało, albo jeszcze mniej, ponieważ no sam już o wiele mniej gram, nie mam z tego takiej frajdy, tam praktycznie za dużo się nie zmienia, ciągle tylko powiększają się liczby, cyferki i tego typu rzeczy, więc już po ponad trzech latach mnie to aż tak nie bawi, więc Dokkana na pewno będzie, e, mniej, najczęściej pewnie będą jakieś duże informacyjne, e, eventy, bądź właśnie summony, bo to jest po prostu, e, mimo wszystko dalej ciekawe, e, do zrobienia, ale mówię, to będzie sporadycznie, raczej będzie mniej tego Dokkana. E, teraz po, po świętach, czyli świeża sprawa, po świętach zacząłem grać, e, w Star Wars Jedi Upadły Zakon, czyli Fallen Order, jak pewnie, e, widzieliście na moich streamach czy na kanale YouTube. E, zamierzam to skończyć, pewnie skończę to jakoś na początku dwa tysiące dwudziestego roku, pierwszy tam tydzień stycznia czy coś w tym stylu, bo jakoś mniej więcej tyle to pewnie zajmie. Także początek stycznia kończymy The Last, e, kończymy Star Wars Jedi, e, i to myślę będzie fajnie, naprawdę podoba mi się gra, więc to sam początek stycznia. Później, e, w planach duża gra, jeżeli mi się oczywiście spodoba, a myślę, że tak, duża gra na jakiś, na jakiś czas na pewno to będzie Dragon Ball Kakarot, nowa gra Dragon Ball, która wychodzi, e, wychodzi jakoś w połowie stycznia z tego co pamiętam, więc na pewno, e, w połowie stycznia będziemy grać w Dragon Ball Kakarot, pewnie kupię wersję P S cztery, e, standardowo.
Także to myślę, że może być duża gra i na live'ach, i na, na odcinki na YouTube'a. Postaram się to wszystko przechodzić na live'ie. Jak zawsze mówiłem, lubię live'y, e, lubię to rozwijać, lubię po prostu tą interakcję. Zawsze powtarzałem, że jakbym musiał wybrać YouTube, czy nagrywanie, czy właśnie live streamy, to zawsze wybrałbym live streamy, więc tak to się prezentuje, także połowa stycznia będzie na pewno, na pewno gruba, jeżeli o to chodzi, bo Dragon Ball Kakarot będzie konkretną grą i zapewne długą, jak to na R P G, takie action R P G, e, przystaje. E, z takich jeszcze powrotów, jakby troszeczkę niedokończonych spraw, to na pewno Death Stranding. Kupiłem Death Stranding, był bodajże jeden live z tego, e, i później jakieś inne rzeczy wyszły, wypadły i nie kontynuowałem, a na pewno chcę ograć tą grę, a przynajmniej spróbować ją więcej ograć, więc na pewno gdzieś tam w tych pierwszych, e, miesiącach, styczeń, luty, e, pojawi się Death Stranding, żeby to po prostu jakoś kontynuować albo po prostu mocniej spróbować pograć w tą grę, więc na pewno Death Stranding się pojawi na live'ach. E, jakoś w marcu, pod koniec marca wychodzi The Last of Us dwa. To jest gra mm, top jeden bodajże, e, u mnie ogólnie w historii gier, także bardzo, bardzo lubię tą grę. I do tego czasu na pewno ogramy sobie jeszcze raz, bo już przeszedłem ze trzy razy, The Last of Us jeden remaster na wersję P S cztery, także The Last of Us jeden na pewno do marca zostanie ograna. Nie wiem kiedy, czy to będzie jakimś cudem styczeń, luty, czy po prostu dalej. Mm. Sorry, w maju wychodzi, tak, piąty miesiąc. E, w maju wychodzi e, The Last of Us dwa pod koniec maja, jeżeli się nie mylę, także mała poprawka. Do maja ogramy na pewno The Last of Us jeden. Oprócz tego, po obejrzeniu serialu Wiedźmina, e, nigdy nie grałem w Wiedźminy, nie jestem fanem e, otwartego świata, jak wiecie, i nigdy nie grałem w Wiedźmina, jedynkę, dwójkę czy nawet trójkę, ale po obejrzeniu serialu e, ostatnio Netflixowego spodobało mi się to i zakupiłem na promocji Wiedźmina trzy. Mm, także też gdzieś powinien się Wiedźmin pojawić, spróbuję w niego zagrać. E, Na pewno będzie to live streamowane, o to się nie bójcie, także w tych pierwszych miesiącach na pewno też Wiedźmin się gdzieś tam przewinie i pojawi. E, więc takie są, powiedzmy, przypuszczenia na gierki. Mm, Teraz daty nie pamiętam, ale też gdzieś tam na pewno będę, e, będę kupować e, Final Fantasy siedem e, Remake, to jest bodajże tak? Remaster? Remake, remake, czyli Final Fantasy siedem, która jest robiona od nowa całkowicie. To na pewno też będę kupować, bo mega, mega czekam na tą grę. I chociaż nie wiem, czy przejdę, nie wiem, jak to wyjdzie koniec końców, ale na pewno spróbuję, bo wygląda cudownie. Także Final Fantasy siedem też gdzieś tam się przytrafi. Kolejny taki R P G bardzo fajny, turowy, e, więc to, to dla fanów na pewno, e, będzie fajne i na streamy do pogadania i tego typu rzeczy. Więc Final Fantasy siedem też gdzieś jest na mojej liście. Mm.
Jakoś też e, w pierwszych miesiącach, no, ci co oglądają mnie dłużej na pewno o tym już gdzieś tam słyszeli, e, do końca stycznia e, mam termin, w sumie e, <laughs> ludzie mają termin na to, żeby mi e, oddali, w sensie, żebym odebrał mieszkanie, tak. Także będę miał swoje e, mieszkanie, jest w trakcie budowy, tak jak mówię, do końca stycznia jest termin, żeby zostało oddane, więc myślę, że się z tym uporają. E, przypuszczalnie, powiedzmy w styczniu odbieram mieszkanie, jakby super wyszło, jakoś to dwa trzy miesiące, fajnie jakby się udało zrobić cały remont, wszystko y, zamontować i wtedy byłoby jeszcze większe nagrywanie i streamowanie, no bo jak wiecie już e, swoje, spokój, e, wszystko mogę sobie zaplanować, fajnie ustawić jakieś, e, jakieś tutaj live streamy, może ogarnąć konkretniejsze, e, bardziej regularne, więc to też może być fajna sprawa w tym roku. Mam nadzieję, że to wszystko zadziała, że to wszystko się uda. Jeszcze lepszy net, więc jeżeli dalej będę to ciągnął, wszystko wyjdzie, no to mówię, już na swoim fajnie może się stream w końcu rozwinąć. Mam taką nadzieję, że ten dwa tysiące dwudziesty będzie takim przełomowym, albo w tom, albo w tom, że coś się tutaj w tej sprawie rozwinie. Więc tak to, tak to wygląda, jeżeli chodzi w sumie chyba o pierwszą, o pierwsze pół roku, pierwsze, pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego, bo te wszystkie jakieś ogrania, premiery są raczej w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego roku. Wydaje mi się, że to chyba tyle, jeżeli chodzi o takie informacyjne sprawy. Wiadomo, jakieś tam pomniejsze gry pewnie też będą się co jakiś czas pojawiały. Czy to jakieś próby online, jakichś multiplayerów, czy coś, jak to tam najdzie ochota. Zależy, zależy jak to będzie wyglądać oczywiście, więc to, to nawet nie wspominam. Gdzieś tam też z tyłu głowy miałem może jakieś małe plany na jakieś starsze gry, nie wiem, z P S jeden, z emulatorów jakichś, coś, coś takiego, jak będzie jakaś posłucha w grach, to może w tym czasie sobie coś takiego odpalimy, czy to nagram, czy w formie live streamów i później będę wrzucać na YouTube'a, coś takiego może też spróbujemy, ale to są takie troszeczkę dalsze i poboczne plany, także wszystkie gry główne, które wspomniałem, no to już macie wylistowane. Na początek, tak jak mówiłem, kończymy Star Warsy, gdzieś tam po drodze będzie Death Stranding, w połowie stycznia Dragon Ball Kakarot, mam nadzieję, że na dłuższy czas wleci i Wam i mi się spodoba. No i gdzieś do maja, do wyjścia The Last of Us dwa na pewno będzie ogrywane The Last of Us jeden, skończę na pewno e, całe. No i ten Wiedźmin trzy gdzieś tam spróbuję, bo w końcu się przekonałem, kupiłem gierkę na promocji, była jak za darmo, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także to są moje informacje na dwa tysiące dwudziesty rok. Piszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Odnieście się do tego, czy coś jeszcze proponujecie, jakieś zmiany, cokolwiek. I zapraszam na wszystkie moje social media. Linki macie u dołu ekranu, pod spodem w opisie. Także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i szczęśliwego nowego roku. Na razie, cześć.